Siała baba mak. Jestem gotowy. Dzieciaki! Jak ich nie kochać? Ale jak je opanować? No właśnie, o tym dzisiaj w naszym studiu, a raczej z niespożytą energią w tle, ale już szczęśliwie na fotelu.
Czy wiesz, że nadpobudliwość, problemy z koncentracją i ADHD można przezwyciężyć? Terapia metodą Neurofeedback jest szczególnie skuteczna u dzieci.
Nowa metoda, bezprzewodowy
Neurofeedback!
Neurofeedback w Akademii Superbohaterów. Terapia ma być przyjemną zabawą dla pacjenta i przyjaznym, a przede wszystkim skutecznym narzędziem w rękach terapeuty. Nowa metoda to trening superbohatera.
Bezprzewodowe, w pełni bezpieczne urządzenie przypominające słuchawki zakładamy w momencie rozpoczęcia sesji terapeutycznej.
Hop siup! I gotowe do pracy.
Pacjent staje się graczem. Do sterowania grą konieczne jest utrzymywanie wysokiego poziomu skupienia. Terapeuta na bieżąco monitoruje pracę mózgu i ocenia postępy.
Czy mogę jeszcze zagrać?
Mind Plus umożliwia pracę z terapeutą nawet czterem pacjentom jednocześnie. Trenując w Akademii Superbohaterów, ćwiczysz swój umysł. Trenować można także z dala od gabinetu terapeuty.
Ja tu, Maja tam.
I jeszcze jedno. Wtedy, kiedy dzieci spędzają czas trenując, mama i tata mają bezcenne chwile wytchnienia.
Welcome to the Mind Universe.